Dzień dobry Państwu, kłaniam, kłaniam się serdecznie. Moi drodzy, zacznę od tego, że niektórzy pytają, że jednak lepiej było, jak byłem w kominiarce. To znaczy nie, że było lepiej, tylko ten kanał jakby to miał takie swoje logo. Teraz uznałem, że to już nie ma, nie, nie ma dla mnie sensu bycie w kominiarce, bo już teraz yy, każdy moją twarz może znać, to już dla, dla mnie nie ma większego znaczenia. Natomiast chciałem <clears throat> Wam powiedzieć, że być może wrócę do kominiarki, jak zacznę yy, troszkę bardziej chudnąć i, i twarz będzie się powoli zmieniała, czy to po chemii, czy to yy, po operacji, więc powrócę do kominiarki, bo będę nagrywał yy, do samego końca. Od czego chciałem zacząć? Przede wszystkim chciałem podziękować tym osobom, które mi pomogły. Chciałem bardzo podziękować jednemu widzowi, dzięki któremu się wczoraj dostałem do profesora onkologii na wstępną rozmowę. Mam zlecone badania od ci, którzy się, którzy się interesują. Teraz do tych mówię odrobinę moim zdrowiem. No ja, ja uważam, że ostatnie lata swojego życia zrobiłem tyle, ile mogłem dla młodego pokolenia, tłumaczyłem im i generalnie <clears throat> jest ok. Generalnie jest ok, jeszcze będę nagrywał. Póki, póki nie braknie sił, póki nie musiałbym z łóżka nagrywać, to już nie dam rady, ale jeszcze, jeszcze, jeszcze lewaków dojadę kolejne wpisy, żebym prawacka K zdychał. Właściwie już mnie nie interesują, nie przeszkadzają i na każdego przyjdzie pora. Każdy ma swoją świeczkę i jeżeli oni myślą, że będą żyli po, po trzysta lat, ja zdechnę, oni będą żyli po trzysta lat, to, to się zdziwią, bo kiedyś przyjdzie dzień, że z dnia na dzień mogą się rozchorować, czego ja nikomu akurat nie życzę. Choć wiel, wielu jest takich, którzy tak szkodzą Polsce, że sąd może by się im należał lub Trybunał Stanu, ale tego, co ja przechodzę, nie życzę nikomu. Eee, dobra, to na początek, dobra, zacznę od, moi drodzy, zacznę, kochani, od zagranicy. A, a jeszcze chciałem tylko dodać, że dziesiątego, tym, którzy się interesują moim zdrowiem, w sumie z wieloma z was spędziłem tu ładnych parę lat, poświęciłem, no, no przez sześć lat, no to trochę tych nocy poświęciłem całe, całych, żeby noc, filmiki były. Eee, I dziękuję za solidarność tym, którzy mnie wsparli.
<clears throat> Nie mówię, że nie myślcie sobie, że w ten sposób, bo wielu z Państwa może myśleć, że to wsparcie tak ogromne do mnie płynie, że prawica się tak zjednoczyła jak lewica w sprawie Margot i może uzbierałem sto tysięcy, czy pięćdziesiąt, czy dwadzieścia, czy dziesięć. Nie, moi drodzy, motor, motoroweru bym nie, nie kupił używanego, więc dla tych malkontentów, którzy mi w mailach pisze, że już mam tyle, że mi wystarczy na, nie tylko na tą jedną chorobę, ale jeszcze na kilka innych, to są troszkę w błędzie. Dobra, to tyle o sobie, tyle o sobie, moi drodzy. Teraz chciałem o Ciechanowskiej, zanotowałem sobie powiedzieć. Pani ogłasza, że mogłaby być przejściowym prezydentem na Białorusi, natomiast ja uważam, że ta pani po prostu spierdoliła na Litwę, gdzie jest bezpieczna. Dla mnie lider opozycji to jest taki lider, który nawet idzie do więzienia i wtedy staje się jeszcze silniejszy, jeszcze silniejszy staje się człowiek, który idzie do więzienia za sprawę. To, to zawsze tak było i zawsze tak będzie. Natomiast ktoś, kto siedzi w hotelu pięciogwiazdkowym i opowiada takie rzeczy zupełnie bezpieczne, gdzie akurat w jego kraju, którego chciałby być przejściowym przywódcą, porywają ludzi z ulicy, biją, katują. Pani sobie wyznacza jakichś tam swoich przedstawicieli, których następnie białoruska milicja aresztuje. To dla mnie jest żaden przywódca i, i, i ta pani absolutnie nie powinna być w mojej ocenie, nie, przecież to jest tylko moja ocena, to Białorusini wiedzą najlepiej, skoro Białorusini popierają panią, która jest teraz na uchodźstwie, tak bym rzekł, jak nasz rząd na początku drugiej wojny światowej. Ja też uznaję to za, za zwykłą ucieczkę naszego rządu i wielu historyków teraz pewnie, jeżeli chodzi o drugą wojnę światową, by się ze, ze mną zgodziła, że jednak to była ucieczka. No, dla, co po niektórych to był ruch strategiczny, że można potem było montować armię. No, armię to można było montować tylko dlatego, że Stalin się zgodził, a nie dlatego, że nasz rząd uciekł za granicę. To sprawa numer jeden. Dobrze, więc to tyle o zagranicy. Tutaj o Margot chciałem wam powiedzieć, jak on ma tam na imię Łukasz, Kasia, Wiesia, Chujesia. Więc on mówi, że on mówi, że jest Polką i czuje, że ktoś mnie zabije. On, on cytuję jego słowa. Jestem Polką i czuję, że ktoś mnie zabije. Nie wiem, skąd on ma takie pomysły, że ktoś go zabije, bo przecież bojówki L G B T nie napadają na takich jak on, tylko napadają na, na furgonetki Fundacji ProLife, która chroni nienarodzone dzieci przed takimi właśnie jak oni, przed takimi bojówkami, bo doskonale wszyscy wiemy, że dzieci małe się nie obronią same, te, które są w łonach matki, jeszcze obronić się nie potrafią, na to nie wyskoczą i nie będą się biły z oprawcami, przecież one są zdane na, na to, co ich mama zde-, zdecyduje. Mam nadzieję, że nigdy nie dojdzie do tego, żeby aborcja w Polsce była dozwolona. Mam nadzieję, że długo już mnie nie będzie i ciągle będzie, będą rządy już teraz takie, że będą dbały o to, żebyśmy nadal byli państwem konserwatywnym, chrześcijańskim i żebyśmy nigdy nie dopuścili do zabijania niewinnych dzieci. Ja składałem swoją ofertę w Fundacji ProLife, bo Fundacja ProLife wysyła czasami maile, czasami wyślę dziesięć złotych im, więc yy, przysyłają maile. Więcej oczywiście ja wysłać nie mogę, ale nie o to chodzi. W każdym razie tak patrzę sobie tutaj, a na Markot i uważam, że to znowu napadli, znowu napadli, zatrzymali gdzieś tam ciężarówkę. Ja myślę, że dość tego, że dość kurwa tego. Ja nie wiem, czy wy w tej fundacji ProLife macie jakiegoś stratega, który wystarczyłoby, żeby wziął, tak jak już mówiłem w jakimś filmie, trzech, czterech chłopaków z siłowni, konserwatystów prawicowych, wsadził ich do drugiego samochodu. Trudno, niech ta benzyna kosztuje, przecież ludzie przesyłają na waszą fundację na pewno spore pieniądze. Wystarczy mały samochód, żeby panowie jechali za furgonetką i wtedy L G B T-owcy, ci napastnicy, bo ja, to, to, dla mnie to są zwykli bandyci, którzy napadają na te furgonetki, żeby po prostu zobaczyli tych panów i nie wiem, czy ci panowie musieliby złoić im skóry, chociaż ja, ja, ja tutaj nie wykluczam tego, nie wykluczam tego, jeżeli by tamci byli agresywni, a dobrze wiemy, że lewacy są agresywni, to są podłe ścierwa, które mówią o miłości, a piszą, żeby ktoś zdychał, kto jest bliski końca, więc ja bym ich po prostu obstawiał. No i co za problem wynająć drugi samochód, ile ten samochód spali tej benzyny? Czterech chłopaków znaleźć o takich poglądach jak ja mam prawicowych i o takich poglądach jak ja mam, że trzeba chronić dzieci w łonie matki, bo to jest najważniejsze, co mamy, to dzieci.
Dobra. Trzaskowski. Teoria, teoria spiskowa. <laughs> Teraz trochę się uśmiejemy. Teoria spiskowa, moi drodzy, Trzaskowski, terroryści zaatakowali prawdopodobnie Czajkę. Tutaj dobrze Dominik Tarczyński napisał, że replikanie, czy tam ktokolwiek z jakiejś innej planety zaatakował. No i niestety Trzaskowskiemu ta teoria pasuje. Myślę, że Platformie Obywatelskiej każda teraz teoria pasuje poza jedną, że to Trzaskowski się dopuścił tutaj zaniedbań i Hanna Gronkiewicz-Waltz w trakcie budowy tego dopuściła się zaniedbań. I tu jest potrzebny prokurator i to, i to na szybko. To, co z tego, że on zapłaci? On zapłaci, on nic nie zapłaci. On wypłatę teraz rząd ustalił z nim, że on ma zapłacić za te wszystkie, wojsko postawi, okej. Tu on nawet nie, nie jest wdzięczny, on nawet nie podziękuje. Nawet jak to się skończy, wojsko postawi ten most pontonowy, to i tak on za to nie, nie podziękuje. Jak wojsko przeciągnie rurę, on nie podziękuje, jeszcze będzie narzekał na rząd, że za dużo pieniędzy chce, że za drogie rury i tak dalej. Zawsze, zawsze znajdzie, <clears throat> przepraszam, sobie powód do tego, aby zaatakować ten rząd. Także to jest niewdzięcznik zwykły i prokuratura powinna wdrożyć szybkie działanie. Ja nie wiem, dlaczego PiS dopuszcza do takich rzeczy, ciągle żyje tym telewizja, żyje tym telewizja i prawicowa, żyje tym telewizja lewicowa, oni wszyscy razem tym żyją, a nikt, nikt, nikt z włodarzy nasz, w naszym państwie nie próbuje tego procederu rozwiązać, rozwikłać i to w trybie bardzo szybkim, bardzo szybkim. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, ale no co, PiS znowu zbuduje i znowu coś tam pęknie gdzieś i, i tak możemy w kółko i wydawać te miliony, bo to dla Trzaskowskiego to nie jest żadne sprzeniewierzenie i dodam tylko, że on te pieniądze weźmie, skrytykuje rząd, ale przecież on wypłatę swoją ma cały czas, jemu nie brakuje niczego. Natomiast bardzo chętnie będzie krytykował pieniądze, które dostał od rządu. A co warszawiacy? Warszawiacy, no cóż, będą mieli podniesioną cenę wody, będą mieli podniesiony wywóz zapewne śmieci, parkometry. Trzaskowski zadziała e, odpowiednio. Nie wiem, e, ten rząd jest dla mnie słaby. Ja powtarzam to po raz któryś. Ten rząd, y, pisowski rząd jest dla mnie słaby. Ciągle się ugina, ciągle się ugina przed L G B T, przed takimi jak Trzaskowski. Komisja do spraw, komisja jakiego, jak pamiętacie, Olewane wyroki, nie, nie przychodziła, nie, nie została niczym ukarana, nie została doprowadzona, choć specjalnie wniesiono poprawkę o możliwości doprowadzenia świadka. Nikt jej nie doprowadził, po prostu oni zlewają nasze prawo, zlewa, ale to chyba się wiąże tutaj, że sądy nie, nie są jeszcze oczyszczone zupełnie właśnie z takich ludzi. No dobra, to żeby, żeby, żeby kończyć, żeby wam nie przeszkadzać. O Trzaskowskim powiedziałem Kapuś. Kapuś mówi tak, moi drodzy, już nie, nie mówię, kto to mówi, bo Kapuś to już chyba logiczne, że to Lech Wałęsa, że to o nim teraz mówię. Ja właściwie wszystko przegrałem, dom, rodzinę dla Kaczyńskich. No jeżeli Bolek przegrał, moi drodzy, to powiedzcie mi, kto wygrał. Ktoś, kto mieszka gdzieś na poddaszu, ktoś z Warszawy, kto został wyrzucony przez Gronkiewicz-Waltz i jej znajomych, urzędników, wspólników i tak dalej na ulicę. Czy taka osoba przegrała, czy taka osoba, która mieszka w prawie, że w pałacu ma wysoką emeryturę, ma ochronę, jeden wykład jej, jej, bo ja nie wiem, że jakiej, na przykład on jest płci, bo jest pięćdziesiąt osiem, więc ja mogę sobie domniemywać, że on jest pięćdziesiąt siódmą, szóstą, piątą, czwartą i trzecią, bo ja nie wiem, on się nie określił jeszcze, więc to jest nasza, nie wiadomo jakiej płci jest Kapuś, może kiedyś powie. W każdym razie, drodzy Państwo, jeżeli ktokolwiek ucierpiał, to na pewno nie on, a już co to, do tego mają bracia Kaczyńscy świętej pamięci Lech i Jarosław, co mają wspólnego, że Bolek wszystko przegrał. Bolek, przegrałeś, bo kapowałeś, to kurwa przegrałeś. No, byłeś człowiekiem, który nie trzymał się zasad moralnych, nie trzymał się zasad etycznych. Dla ciebie było ważne to, żeby dostać pięćset złotych i żeby rozkradać Solidarność. Dzisiaj oglądałem filmik i świadka z tamtych czasów Solidarności, jak były pieniądze, leżały na stole i po prostu tutaj ja powtarzam, tutaj powtarzam, żeby nie było oskarżeń przeciwko mnie. Film jest na, dostępny ogólnie na Twitterze, więc tam jeden ze świadków z tamtych czasów zeznaje, jak widział, jak pani Krzywa z nosem pakowała pieniądze za stanik. Oni wyciszyli tą sytuację, wtedy Solidarność wyciszyła. Ja znam inne przykłady, gdzie dotyczące Bolka, ale już, no, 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 co mogę powiedzieć, za chwilę będę w sądzie, a nie mam siły już, żeby iść do sklepu, więc nie będę miał siły włóczyć się po sądach. Doskonale wiecie, kim ten łobuz jest. Dobra. I ostatnie info. Aha, nie, to, to chciałem o tych furgonetkach powiedzieć, prawo do życia.
I o tym, żeby miały po prostu obstawę. Ja nie wiem, czy furgonetki celowo jeżdżą same bez obstawy, bo przecież naprawdę czterech konserwatystów z prawicy zagwarantowałoby im całkowite bezpieczeństwo. Jak wiadomo, lewaki to są cioty, oni tylko udają. Właściwie kogo oni udają, kogo udaje Margot? Można tylko się domyślać. Dobra, dziękuję Państwu za uwagę. Zawsze mi jest ciężko to powiedzieć, ale jeżeli ktoś ma ochotę i chce mnie wesprzeć, to, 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 to będzie okej. Jak nie, to też okej. Ja nigdy, nigdy nie, nie, nie jakby y, sytuacja wygląda tak, nie proszę, ale y, jest wiele osób, które y, może chcą pomóc. <laughs> Nie, więc jak chcą, to mogą, a jak nie mogą, a chcą, to wystarczy modlitwa, za którą bardzo jestem wdzięczny wielu, wielu osobom jestem wdzięczny za modlitwę. To jest dla mnie akurat bardzo ważne, że ktoś się modli w mojej intencji. Bardzo za to dziękuję. Przede wszystkim to jest dla mnie chyba ważniejsze niż wszystko inne. Pozdrawiam Was do następnego odcinka. Tak jak powiedziałem, prawdopodobnie po chemii czy po zabiegu wrócę do kominiarki, bo nie będę najlepiej już wyglądał. Pozdrawiam.